Arkadiusz Góral, witam i zapraszam na Konecki Sport. Tym razem rozpoczynamy od karate, bo właśnie z tej dyscypliny docierają do nas znakomite wieści. W sobotę we Wrocławiu odbyły się Mistrzostwa Polski w karate. Wzięło w nich udział troje zawodników z koneckiego klubu Karate Kyokushin. Z dumą możemy Państwu powiedzieć, że dwoje z nich zakończyło je na podium. Mistrzynią Polski juniorek młodszych do lat 15 w kategorii do 60 kg została Natalia Cieszkowska. Wicemistrzem Polski juniorów młodszych do lat 15 w kategorii do 65 kg został Szymon Zych. Z kolei dwie walki w kategorii otwartej seniorów stoczył Daniel Ciaś, kończąc zawody ostatecznie w pierwszej ósemce. Tych sukcesów gratulujemy. A teraz piłka nożna. W niedzielę Neptun Końskie zremisował na własnym stadionie 1-1 z GKS-em Rudki w ramach rozgrywek RS Active czwartej ligi. Jednego gola w tym spotkaniu dla naszego zespołu zdobył Jakub Banasik. Żółto-niebiescy po tym podziale punktów znajdują się na czwartym miejscu w tabeli. W przyszłym tygodniu na wyjeździe zagrają z Alitem Ożarów.
Jeden na przedpole, jeden w murze!
Jeszcze nie wbiegaj! Jeszcze!
Brawo!
Proszę Państwa, w tej sekundzie sędzia główny spotkania, pan Jakub Moskal, zakończył mecz o mistrzostwo RS Active czwartej ligi pomiędzy GKS-em Rudki a Neptunem Końskie. Przypomnę wynik meczu 1-1, a bramki w następującej kolejności. 1-0 Kuba Banasik w 65 minucie, 1-1 Kacper Gąsior w 83 minucie.
Drugą wygraną ligową w drugiej kolejce zanotowali siatkarze Fair Play Końskie. W drugiej świętokrzyskiej lidze siatkówki tym razem nasi zawodnicy zwyciężyli w Kielcach z Lerko Akademii 3-0. W setach było to 25-13, 25-19, 25-12. Teraz przed naszą drużyną wielkie wyzwanie, czyli mecz pierwszej rundy Centralnego Pucharu Polski z SMS-em z Pała 2, który odbędzie się 18 października w środę o godzinie 18:30 w hali w Stadnickiej Woli. Wstęp wolny, a już 28 października Fair Play zagrał u siebie mecz ligowy z MD Invest GKS Góral Górno. W Niekłaniu w miniony weekend miało miejsce sportowe wydarzenie, jakiego Konecczyzna jeszcze nie widziała. Odbył się tam bowiem rajd na kładach. W sobotę od godzin porannych wokół Niekłania w gminie Stąporków słychać było ryk silników. Odbywał się tam bowiem rajd Niekłania organizowany przez grupę Kładomaniak.
Organizujemy zawody takie kładowe, na których polega zebranie jak największej ilości pieczątek w jak najkrótszym czasie. Są to pieczątki zaznaczone na mapach. Uczestnicy jeżdżą po drogach leśnych, tak zwanych prywatnych. No fajna, szykuje się fajna zabawa, jest trochę błota, piachu, podjazdów, takich szutru.
Szutru.
Także myślę, że zawodnicy, ci, którzy przyjechali z całej Polski, tak można powiedzieć, bo tu jest około 40 zawodników, będą zadowoleni.
Będą zadowoleni. Możemy się pochwalić, bo mamy zawodników, można powiedzieć, z całej Polski. Są ludzie z Wrocław, Kielce, Warszawa.
Warszawa jest, Kozienice.
Szczerze nawet nie spodziewaliśmy się, że zrobimy taki wymiot, nie? Bo to można powiedzieć, że zrobiliśmy to pierwszy raz, bo po prostu jeździmy po rajdach, widzimy, chcieliśmy coś fajnego zrobić, takiego, widzimy błędy innych i chcieliśmy to wszystko udoskonalić u siebie.
Pozdrawiamy serdecznie, obserwujcie naszą stronę Kładomaniak.
Nie pożałujecie na 100%, bo my to kochamy i wiemy, że wy to kochacie i zrobimy wszystko, żebyście byli zadowoleni.
Nie pożałujecie.
Trasa wokół Niekłania liczyła w zależności od obranych przez uczestników kierunków około 50-100 km. Nam o swoim starcie opowiadał Dawid z okolic Bliżyna.
Zdecydowałem się wziąć udział w wydarzeniu dlatego, po prostu chęć rywalizacji, jakiegoś tam walki w terenie. No i co, no chęć zwycięstwa, tak? Fajne tereny tu są w okolicy, także dużo osób się zjechało, są fajne, fajne jakieś sprzęty, więc będzie, myślę, fajna zabawa, nie? Przede wszystkim.
Długo pan jeździ na quadzie?
No, to jest drugi mój rok, 2 lata, myślę, że 2 lata, także nie jest to długo, ale jest fajnie. Jakoś sobie radzimy, jeżdżę, no myślę, że spoko.
Udział w takim razie jest pana pierwszy, czy już wcześniej też?
Nie, to już jest szósta moja edycja, nie, siódma, ósma edycja. Jeden był nad morzem, jeden był w górach i 6 edycji miałem tutaj w Piaseczno, Sokołów, Bliżyn, takie gdzieś bliżej.
Dla najlepszych organizatorzy przygotowali atrakcyjne nagrody, a wszyscy uczestnicy otrzymali upominki. Wręczała je m.in. burmistrz Stąporkowa Dorota Łukomska. W oficjalnym zakończeniu imprezy oprócz niej udział wziął także radny gminy Tomasz Kurzbart. A zwycięzcą rajdu okazał się Dawid Karpeta, który wyprzedził Artura Rybickiego i Pawła Kopyckiego. Rzut okiem na niższe ligi piłkarskie. W okręgówce Partyzant Radoszyce pokonuje Wicher Miedziana Góra, w A-klasie wysoka przegrana Tęczy Gowarczów. Smyków zwycięża ze Stąporkowem, a Fałków walkowerem pokonuje KS Kamienną Wolę. Więcej o niższych ligach w naszym portalu tkn24.pl. Zapraszamy. A niemal na koniec jeszcze o bardzo ciekawej i bardzo radosnej rywalizacji. Mowa o Olimpiadzie Przedszkolaka, która odbyła się w Końskich. W środę w hali gimnastycznej Szkoły Podstawowej nr 1 w Końskich odbył się gminny etap Olimpiady Przedszkolaka. Rywalizowały placówki z terenu gminy Końskie, a najlepszymi okazały się dzieciaki z przedszkola samorządowego nr 2 w Końskich.
Większość przedszkoli koneckich bierze udział. Niestety z uwagi na pewne obłożenia organizacyjne, chodzi konkretnie o wiek dzieci, dwa lub trzy przedszkola nie mogły wziąć udziału z uwagi na brak dzieci w odpowiednim wieku.
W sumie wystartowały drużyny złożone z przedszkolaków uczęszczających do 10 różnych jednostek. Dzieci rywalizowały w 4 konkurencjach, które miały sprawdzić ich ogólną sprawność. I to właśnie o tę sprawność i propagowanie zdrowego, sportowego trybu życia w tym dniu najbardziej chodziło.
To jest coś, co narodziło się jako pewnego rodzaju odpowiedź na potrzeby, jeżeli chodzi o dzieci, upublicznienia, upowszechnienia aktywności fizycznej. Dzieci są bardzo wdzięcznym pod tym względem materiałem. Tak je kształtujemy, żeby uzyskać jak najlepszy efekt. A co do tego, że jest potrzeba, to chyba nie trzeba nikogo przekonywać. To jest już trzecia edycja takiego wydarzenia, które jest wpisane w kalendarz wydarzeń sportowych województwa świętokrzyskiego. I to ostatecznie będzie służyło wyłonieniu takiego przedszkola, które będzie nas reprezentowało w zawodach nieco wyższej rangi, aż do finału wojewódzkiego.
Po zsumowaniu wyników z wszystkich konkurencji tymi najlepszymi okazały się dzieci z przedszkola samorządowego nr 2 w Końskich. I to one pojadą najpierw na zawody powiatowe, a potem być może także na wojewódzkie. Zwycięzcami jednak tak naprawdę byli wszyscy, którzy tego dnia postawili na ruch. Dla każdego dzieciaka przygotowano też medal oraz dyplom, a także słodki poczęstunek. I przedstawiamy Państwu jeszcze zapowiedzi nadchodzących sportowych wydarzeń. Środa 18 października, godzina 18:30, hala sportowa w Stadnickiej Woli, Centralny Puchar Polski Siatkówki, mecz Fair Play Końskie versus SMS Spała. Sobota 21 października, godzina 18, hala sportowa przy ulicy Stoińskiego w Końskich, mecz grupy D pierwszej Ligi Piłki Ręcznej Mężczyzn, KSSPR Końskie kontra Wiret CMC Zawiercie. I to wszystko w tym wydaniu Koneckiego Sportu. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.